Kołowroty, krzyże ręczne i konne, kieraty to urządzenia, dzięki którym przemieszczano w wielickich podziemiach urobek solny. W dzisiejszym programie opowiemy o transporcie w kopalni.
Tu w Muzeum Żup Krakowskich możemy podziwiać oryginalne urządzenia, które pomagały górnikom w transporcie soli w kopalni. Nie są to żadne rekonstrukcje, to są oryginały.
Owszem, są to oryginały, które ilustrują dwie formy transportu, jaki był konieczny do wydobywania soli wyeksploatowanej w podziemiach wielickich. Do transportu poziomego, czyli przemieszczania urobku z komór, miejsca, gdzie była eksploatowana pod szyby dzienne, i do wyciągania szybami pionowymi na powierzchnię.
Jakie urządzenia służyły do transportu poziomego, a jakie do pionowego?
Transport poziomy przez prawie 6 stuleci był realizowany bardzo prymitywnymi metodami ręcznymi. Podstawowy produkt kopalni wielickiej, bałwany solne, czyli bryły w kształcie walca, przetaczane były przez trzech górników prostymi drągami walackimi. Natomiast sól drobna, produkt uboczny, przenoszona była z miejsc trudno dostępnych w rodzaju plecaków wykonanych z konopi, natomiast dalej w beczkach. Beczki przeciągane były saniami, najpierw przez ludzi, później do tego transportu zaprzągnięto konie. Sprzęt umieszczony w ekspozycji muzealnej obrazuje 600-letnią historię rozwoju transportu pionowego. Od najprostszych urządzeń, tak zwanych haspi, czyli kołowrotów, analogicznych jak nad studniami, poprzez koła szczeblowe i dreptakowe. Wszystkie te urządzenia przez pierwsze dwa stulecia funkcjonowania transportu pionowego napędzane były mięśniami ludzkimi, natomiast w połowie XV wieku wprowadzano kieraty polskie.
Kierat saski, dawna maszyna wyciągowa z XVIII wieku, która dawniej pracowała w komorze August. Tutaj została przetransportowana, aby turystom pokazać, jak to urządzenie w kopalni wyglądało.
Kierat poruszały konie. Kierat składał się z czterech poziomych ramion, na których osadzony jest pionowy wał z bębnem wielkośrednicowym. Na bębnie nawinięte są dwie grube konopne liny. Liny biegną od bębna w kierunku szybu. Nad szybem ustawione było pewnego rodzaju urządzenie, może raczej budowla drewniana, nazywana kunsztem, na którym znajdowały się dwa koła linowe. Kunszt zmieniał bieg liny z kierunku poziomego na kierunek pionowy, do szybu. Kieraty pracowały na powierzchni ziemi, a później pod ziemią.
O tym, jak ważną częścią organizacji kopalni był transport, niech świadczy fakt, że w XVII wieku, kiedy w Wieliczce zatrudnionych było ponad 1600 górników, liczba robotników zajmujących się transportem dziesięciokrotnie przewyższała liczbę kopaczy. Znajdujemy się w komorze Sielec i powiem szczerze, że patrzę na tę komorę i się zastanawiam, czy rzeczywiście dobrze mówię, mówiąc komora. Czy jest to bardziej komora, czy chodnik?
To jest rzeczywiście komora, chociaż przypomina poszerzony chodnik. Ta komora była głębsza. Tutaj ją nieco podsypano, aby wyrównać poziom z innymi komorami, które są na tej samej głębokości. Eksploatacja soli z tej komory trwała dość długo. To była pierwsza połowa XVII wieku i górnicy, posługując się niedużymi żelaznymi kilofami, zeskrobywali sól ze ścian tej komory, dlatego ta forma tych ścian jest taka zaokrąglona.
Mamy tutaj też w tej komorze ekspozycję, którą myślę, że moglibyśmy zatytułować Transport soli w kopalni.
W komorze tej zgromadzone są autentyczne urządzenia, które służyły do transportu soli od miejsca jej eksploatacji do szybu wydobywczego. Wcześniej sól noszono w rękach, w drewnianych nieckach. Noszono sól do szybu w płochach, czyli w workach wykonanych ze sznurka konopnego na plecach. W tym też czasie, w tym okresie wczesnym, produkowano bryły solne nazywane bałwanami solnymi. To były walce solne, które toczono do szybu przy pomocy drągów walackich, które można tutaj w tej komorze zobaczyć. A później do transportu soli weszły sanie drewniane, sanice nazywane szlafami. Ludzie, górnicy ciągnęli te sanie w kierunku szybu, na saniach leżała beczka z solą. Dopiero w drugiej połowie XVIII wieku wprowadzono u nas pewną mechanizację. Do kopalni trafiły skrzynie węgierskie i psy węgierskie. Skrzynia na kółkach, ciągnięta przez górnika, toczyła się po drewnianych deskach, a Pies węgierski służył do transportu brył solnych, kruchów solnych, beczek pełnych soli. Kółka wózka, który toczył się po bukowych deskach, wydawały szczeknięcia i stąd nazwa pies. A że wzór był z Węgier, dlatego pies węgierski.
Dopiero pod koniec XIX wieku wprowadzono kolej żelazną, analogiczną jak na powierzchni, z tym, że początkowo poruszaną przez konie, a w XX wieku przez lokomotywy elektryczne i akumulatorowe.
Konie u nas pracowały już od XVI wieku. Konia do kopalni opuszczano w drewnianej klatce albo na pasach. Koń w kopalni pracował, koń w kopalni mieszkał, jako że w kopalni były końskie stajnie. Jeszcze 7 lat temu w naszej kopalni pracował ostatni koń w Polsce. Na tego konia górnicy wołali Baśka. W tej chwili ten nasz konik znajduje się w schronisku dla zwierząt na powierzchni. Końmi w kopalni opiekowali się górnicy, nazywani trybarzami. I ten ostatni trybarz bardzo dbał o tą naszą Baśkę. Czyścił konia przede wszystkim, zaplatał warkoczyki, pastował kopyta końskie. Także konik w naszej kopalni był zadbany, był hołubiony, a nasz trybarz do tego naszego konika odzywał się nawet słowami: moja piękna księżniczko.